Na pewno zdarzy się tak, że to, co stworzymy, będzie dla nas trudne do, do zlokalizowania. Będziemy kontynuować pracę w naszym eksploratorze plików, więc otwieramy go w tym momencie już z paska narzędzi. Jak widać, pliki bądź foldery znajdują się tutaj po prawej stronie. Jeśli mniej więcej wiemy, gdzie szukać naszych plików, to oczywiście możemy przejść do danego folderu po lewej stronie, czyli, czyli w okienku nawigacji, klikając na niego po prostu lewym przyciskiem myszy. Jednak uznajmy, że nie wiemy, jak nazywa się nasz folder, w którym plik jest zawarty. W takim razie zrobimy sobie troszkę filtrowania i wyszukiwania. Wyobraźmy sobie, że lista plików staje się coraz dłuższa. Jest ich bardzo dużo, a my jesteśmy zainteresowani tylko pewnym rodzajem plików. Cóż, w tym przypadku, kiedy idziemy do zakładki Widok, wybierzmy sobie szczegóły. Wiemy już, że możemy sortować pliki klikając na nagłówki kolumn, czyli poprzez kliknięcie na przykład na nazwę bądź na datę modyfikacji. Ale każdy z nagłówków ma również możliwość rozwinięcia, czyli po prostu ta mała strzałeczka obok, obok tego nagłówka. Przejdźmy sobie w tym momencie do naszych plików ćwiczeń, czyli na pulpit, pliki ćwiczeń. No jak widać, dla tego folderu ponownie musimy włączyć ten widok szczegółów, więc klikamy w zakładkę widok, następnie w szczegóły. No i tak jak mówiłem, będziemy chcieli tutaj posortować, pofiltrować kilka rzeczy. Na początek weźmiemy sobie tutaj pod uwagę tylko typ pliku. Muszę oczywiście przejechać troszkę w prawą stronę, ponieważ typ pliku jest po prawej stronie. No i żeby to zrobić, oczywiście klikam w tą strzałeczkę obok tego nagłówka typ. No i tutaj oczywiście mam do wyboru wyświetlenie tylko tych plików, które mnie będą interesowały. Dajmy na to, że chcę tylko pliki obrazowe, czyli plik P N G. Zaznaczam. Jak widać, od razu się tutaj zmienia wszystko, czyli te pozostałe formaty plików się chowają. Pozostaje tylko ten jeden, czyli ten plik obrazowy. Teraz dołączymy sobie do kryteriów dodatkowe pliki, na przykład pliki filmowe.
Oczywiście można to zrobić poprzez to samo narzędzie, tak? Czyli jeżeli sobie klikniemy tutaj, w tym momencie już jest ten znak zatwierdzający jakby to wyszukiwanie, to, to filtrowanie. Jeżeli sobie kliknę jeszcze raz w ten znaczek, już nie w strzałkę, to mogę dodatkowo zaznaczyć jeszcze inne, inne formaty plików, inne typy. No mnie interesuje w tym przypadku jeszcze dodatkowo plik A V I. Więc zaznaczam plik A V I. Jak widać, pojawiają się dodatkowe pliki A V I. Jeśli teraz bym chciał widzieć wszystkie pliki ponownie, które są zawarte w tym folderze, oczywiście muszę wyczyścić to filtrowanie, które stworzyłem. Czyli przejść tutaj w prawą stronę i mam tutaj typ. Klikam w to zatwierdzające okienko i po prostu odznaczam wszystkie możliwe typy plików. To samo oczywiście jest odnośnie wielkości plików. Jeśli chcemy zobaczyć nasze duże pliki na przykład, czyli tych większych rozmiarów, to także możemy to zrobić poprzez właśnie to filtrowanie. Czyli tak jak widać, mamy tutaj do wyboru cztery możliwości. Jeżeli sobie kliknę na duży, to automatycznie uzyskam tylko jeden plik. Plik M P trzy, jak widać. To jest właśnie fajny sposób na usuwanie takich zbędnych plików, na przykład jeśli mamy mało miejsca na dysku i chcemy pousuwać jakieś duże, niepotrzebne pliki, a ciężko nam je zlokalizować, no to właśnie poprzez filtrowanie, jeżeli zaznaczymy sobie po prostu wielkość pliku jako duży bądź gigantyczny, to można w prosty sposób je usunąć. Oczywiście następnie usuwamy to nasze filtrowanie, czyli klikamy na rozmiar i odznaczamy wszystkie możliwe okienka. To oczywiście tylko jedna z opcji do filtrowania różnych grup plików. Na karcie widok, przejdźmy w tym momencie na tą kartę, mamy także możliwość grupowania tych plików. Wybierzmy sobie opcję grupuj według, czyli to jest tutaj ta pierwsza opcja z wstążki bieżący widok. I możemy tutaj grupować według wielkości, według typu, ale są także inne opcje, jak na przykład tagi bądź klasyfikacja, data wykonania. Wybierzmy sobie w tym przypadku, dajmy na to tagi. Tworzą się dodatkowe grupy. Jak widać, no jest to grupa nieokreślona. Możemy ją zwinąć, możemy rozwinąć. No jak widać, tutaj tych tagów jakby nie ma do, dotyczących tych naszych plików, dlatego te grupy są po prostu jakby no nie do końca określone, tak? Czyli są, jak widać, ta grupa jest nieokreślona, czyli nie posiada żadnych tagów. Wróćmy do zakładki widok, grupuj według, no i wybierzmy w tym momencie z powrotem brak, czyli żeby nie gru-, nie grupował po prostu.
Oczywiście możemy także, jeśli chcemy, wyszukać pliki za pomocą wielu różnych narzędzi wyszukiwania, które są dla nas dostępne. Kliknijmy w dowolnym miejscu w polu wyszukiwania, które pojawia się tutaj w prawym górnym rogu. Wystarczy po prostu kliknąć i wpisać to, co faktycznie potrzebujemy odnaleźć. Dodatkowo można skorzystać tutaj z narzędzi wyszukiwania, czyli zakładki wyszukiwanie. Jeżeli w nią klikniemy, możemy tutaj stworzyć taką własną opcję wyszukiwań, czyli na początek mamy tutaj możliwość wyboru, czy ma być przeszukiwany cały komputer, czy tylko bieżący folder, czy wszystkie podfoldery na przykład. Dodatkowo mamy rozszerzenia, tak, czyli uściślenie tych naszych wyszukiwań według na przykład daty modyfikacji, czy jest to dzisiaj, wczoraj, w tym miesiącu bądź w tym roku. Dodatkowo mamy też wiele innych tutaj elementów uściślających nasze wyszukiwanie, typu rodzaj, rozmiar, bądź także inne właściwości, czyli data wykonania, tagi, typ, nazwa, ścieżka folderu lub klasyfikacja. Możemy także przenieść się tutaj do ostatnich wyszukiwań. Jeżeli wyszukiwaliśmy coś wcześniej, można tutaj sprawdzić, co było wyszukiwane, a także są opcje zaawansowane, na których w tym momencie nie będziemy się skupiać. Będzie tutaj także możliwość zapisania naszego wyszukiwania, ale o tym za chwilkę. Póki co mam zamiar wybrać datę modyfikacji jako w tym tygodniu. I co jest ważne, można te dodatkowe opcje łączyć. Czyli nie musi to być tylko ostatnia modyfikacja, ale możemy sobie tutaj też dodatkowo na przykład wstawiać rodzaj, jeśli chcemy jakiś konkretny. I te dwa wyszukiwania są zapisane tutaj po prawej stronie. No jak widać tutaj w tym folderze akurat nie było żadnych takich dostępnych plików, które by spełniały te wymagania, dlatego jest od razu napis, że żadne elementy nie pasują do kryteriów wyszukiwania. Ok, przejdźmy jeszcze raz do zakładki wyszukiwanie i po prawej stronie zamknijmy to wyszukiwanie póki co. Nie będziemy na razie z niego korzystać. No i wracamy w ten sposób do wszystkich naszych plików, które w tym folderze się znajdują. Dajmy na to, że chcemy w tym momencie pokazać tylko jeden rodzaj plików.
Przejdźmy do opcji wyszukiwania, czyli po prawej stronie na górze mamy to, to okienko wyszukiwania. Klikamy w nie lewym przyciskiem myszy, następnie wybieramy narzędzia wyszukiwania, czyli zakładkę wyszukiwanie. No i teraz chcemy wybrać odpowiedni rodzaj pliku. Chcemy, żeby to były na przykład pliki obrazowe, czyli wybieramy rodzaj. No i tutaj troszkę niżej mamy możliwość wybrania tylko obrazów. Klikamy. No i jak widać, wyświetlają się dwa obrazy, które są w tym oto folderze. Oczywiście można to samo wpisać tutaj ręcznie, aczkolwiek no w ten sposób jest chyba jednak szybciej. Ok. I wystarczy tutaj też kliknąć można. W tym miejscu nie trzeba przechodzić do zakładki wyszukiwania, żeby zamknąć to wyszukiwanie. Klikamy. No i jak widać, pojawiają się wszystkie elementy w tym folderze. Dajmy na to, że w tym momencie będziemy chcieli stworzyć to wyszukiwanie, ale powiedzmy, że nie wiemy konkretnie, jakiego pliku szukamy. Czyli pamiętamy jakąś część nazwy, ale nie, pamię- nie, nie pamiętamy dokładnie, jak ten plik się nazywał. Czyli znowu przejdźmy sobie do zakładki wyszukiwanie. Mamy tutaj też opcję inne właściwości. I w tych innych właściwościach możemy sobie użyć tutaj opcji nazwa. Jak widać, pojawia się tutaj w okienku wyszukiwania pole nazwa i dodatkowo dopisujemy tą część nazwy, którą, którą znamy, której poszukujemy. Będzie to na przykład logo. Jak widać, Windows tutaj odnalazł logo chce się uczyć. No i jest to w sumie tylko jedyny plik, który znalazł, ponieważ żaden z tych innych plików nie miał w nazwie słowa logo. Jeżeli taki plik odnaleźliśmy, możemy oczywiście w tym momencie zamknąć to nasze wyszukiwanie poprzez przycisk X przy opcjach wyszukiwania. No i powracamy oczywiście do tego wcześniejszego widoku. Z eksploratora plików można korzystać nie tylko, aby zlokalizować plik, ale po najechaniu na nazwę także możemy sprawdzić jego zawartość. Czyli jeżeli najadę w tym momencie na przykład na któryś z plików, są jakieś tam podstawowe informacje dotyczące tego pliku. W tym momencie połączę te kryteria jeszcze ze sobą, czyli ponownie w zakładce wyszukiwanie będę tutaj działać. Przechodzę do niej i wybieram rodzaj jako, dajmy na to, obraz. Oczywiście pojawiają się te dwa pliki. Jest to expose i logo.
Następnie będę chciał określić wielkość tych plików, czyli połączyć te dwa kryteria ze sobą. Więc przechodzę do wyszukiwania, wybieram rozmiar, no i ma być to rozmiar, dajmy na to mały. No jak widać, został tylko jeden plik i są tutaj połączone te dwa kryteria, czyli rodzaj obrazy i rozmiar mały. Co więcej, jeżeli jakby często szukam tych plików, w sensie takiego wyszukiwania, mogę sobie to wyszukiwanie zapisać. Jeżeli przejdę znowu do tej zakładki wyszukiwanie, mam tutaj opcję zapisz wyszukiwanie. Jeżeli w nią kliknę, to automatycznie stworzy mi się nowy folder. Standardowo tak domyślnie jest to przypisany folder do, do tego naszego profilu, w którym, w którym działamy. Ja sobie go troszeczkę zmienię, żeby był łatwiej dostępny. Będzie to folder pulpit. No i dajmy na to, że na pulpicie bezpośrednio będzie to nasze zapisane kryterium wyszukiwania. Jak widać, w ten właśnie sposób się to zapisze. Klikam na zapisz. Oczywiście mogę zmienić nazwę pliku wcześniej, ale nie będę tego robić. Klikam po prostu na zapisz i powinno się pokazać moje wyszukiwanie tutaj na pulpicie. Oczywiście teraz mogę użyć ka- w każdej chwili tego mojego wyszukiwania, nawet jeżeli zamknę to, ten folder, który mam w tym momencie otwarty i przejdę z powrotem do tego wyszukiwania, to automatycznie zostanie znaleziony tylko ten jeden plik, który był wcześniej po prostu w tym wyszukiwaniu odnaleziony. Oczywiście można usunąć zapisane wyniki wyszukiwania. Jeśli chcemy, wystarczy kliknąć tutaj prawym przyciskiem myszy na ten plik, właściwie na ten folder z tym wyszukiwaniem, no i kliknąć raz lewym przyciskiem usuń, czyli tak samo jak wszystkie inne zwykłe pliki bądź foldery. Więc jak widać, dzięki niektórym funkcjom wyszukiwania wbudowanym w tego eksploratora plików można filtrować określone typy, typy plików, aby skupić się po prostu na tych, które są interesujące dla nas, a nawet szukać nie tylko według nazw plików, ale również zawartości tych plików, rozmiarów bądź typów.